Historia po prostu niewiarygodna, bo myślę, tyle złego, co sobie środowiska gejowskie narobiły przez ostatni czas wśród ludzi, to nie narobiły sobie nigdy, bo geje byli i 20, i 50 lat temu, i 40, i byli w filmie, i byli w teatrze, i byli w Operze Narodowej, i byli wszędzie. I tak naprawdę nikogo to chyba nie interesowało, że nie wiem, że pan Marek Barbasiewicz jest gejem. Chyba nie interesowało nikogo, że Krzysztof Kolberger był gejem. I kogo to bolało, kogo to interesowało, komu to przeszkadzało. Krzysztof Kolberger przyjeżdżał ze swoim facetem do mnie do Barcelony. Jak się przyjeżdżali do Barcelony, zatrzymywali się u nas i mieszkali i komu, jakby, jaki w tym jest, jakby był problem. A teraz myślę, to co się dzieje, cała ta sytuacja tych poronionych marszy, które są po prostu mega prowokacją, bo już mi się rodzi 1000 rzeczy teraz w głowie, które chciałbym powiedzieć. Jakby jeżeli geje myślą i te środowiska myślą, że manifestując w taki sposób spowodują tolerancję i zrozumienie u ludzi, no to to jest największa głupota, jaka może być.
Odwrotny skutek przynosi.
No to jest odwrotny skutek, że powiem szczerze, to mnie zaczyna irytować i będzie to ludzi irytować, bo jeżeli ktoś chodzi i nie wiem, z powymalowywanymi waginami, czy porozbierany, czy z jakimiś symbolami będzie łaził i profanował obrazy święte Matki Boskiej, czy będzie profanował mszę świętą i tak dalej, i tak dalej, to tylko powoduje wkurw u ludzi i nic więcej.
Szczególnie Polaków, nie ma co ukrywać.
I nietolerancję, szczególnie Polaków. My jesteśmy narodem katolickim, taka jest nasza kultura, tak jesteśmy wychowani. I oby to się jakby nigdy nie zmieniło, bo są to wartości, których brakuje już w Europie. I jak widać jakby gdzie one zostały już dużo wcześniej utracone, jak tam to wygląda, a jak wygląda jeszcze życie u nas. Naprawdę, tak, my żyjemy naprawdę w cudownym, super, bezpiecznym, fajnym kraju, w którym, nie wiem, wartości rodzina, nie wiem, wiara są jakby nadrzędnymi i to jest fajne.
Mamy porównanie, prawda?
Jakby nie, dlaczego się chce nas tego pozbawić? Dlaczego jakieś siły pracują nad tym, żeby po prostu, żeby to wszystko przestało mieć wartość dla normalnego człowieka, nie wiem. W każdym